Muszę usiąść. I twoja reakcja jest bardzo niepocieszająca.
To przez folię tak śmierdzi. Już się nie mogę doczekać, jak zobaczę jej reakcję.
Ja już czuję po swojej.
Oj, jak ja na to patrzę.
To będzie obrzydliwe! Ja pierdolę, ja tego nie zjem, naprawdę straszne.
Siema, to jest kontynuacja pierwszego odcinka, który był wczoraj z naszej lekcji gotowania. Teraz będzie jeszcze tylko fragment, na którym będziemy robili po prostu green curry, plus Ala będzie robiła masaman curry. Ja będę jeszcze robił, znaczy razem będziemy robili jeszcze mango sticky rice, czyli najlepsze co było. Co było wczoraj, sprawdźcie, bo dość fajnie powychodziło wszystko. Jesteśmy w tej pięknej szkole gotowania. Naprawdę warto sprawdzić wczorajszy odcinek, do tego przejść do tego początek odcinka to będzie to, a później lecimy dalej. Później nasza podróż do Chiang Rai i co dalej jeszcze, to zobaczycie. Zapraszam na odcinek.
Siemano, witam serdecznie, moi drodzy. Piotr Polo Przywarski. Zapewne nie spodziewaliście mnie się tutaj podczas tych pięknych tajskich widoków na kanale Podróże Wojownika. Chciałem wam tylko na szybko powiedzieć, że właśnie napisałem książkę i można ją zamówić na stronie www.przywarski.pl. Będzie dużo zakulisowych informacji, ciekawych historii moich, w tych, w których występował również Piotrek Pająk. Zatem, aby nie przedłużać, wpadajcie na stronę, zamawiajcie i elo.
And the second one is sticky rice.
Pani pokaże, jak się robi sticky rice.
And sticky rice is look white color. Normal rice is look creamy color. It's different color.
Sticky rice jest typowo biały, normalny ryż jest trochę kremowy.
And sticky rice here, when you cook already, it's sticky by itself. We don't add anything to make it sticky. So when you go home, you have to make sure that you buy the right one. Sticky rice. Here is 5 hours.
Na początku ten ryż dany wstawicie do tego bambusowego czegoś, żeby to zrobić.
Because we need to bring out the starch of rice.
Kosza. Musi się ten ryż odmaczać całą noc lub 5 godzin minimum. Najlepiej całą noc.
On at maximum.
Ten ryż się robi po prostu na parze, tak jakby.
It's about 10 to 15 minutes. It's gonna be cooked.
Przez 15 minut będzie woda się musiała gotować.
Okay. And mortar and pestle.
Na początku będziemy robić curry.
This one for who make panang? Yeah.
To jest wszystko, żeby przygotować moją pastę green curry.
Okay. So Peter, can you put it here first? Yeah.
Green.
Yeah, you're gonna see first what that is.
Wiecie co, jak się przygotowuje samą pastę curry, mamy 4 różne pasty curry, będziemy szykować, bo każdy sobie wymyślił coś innego.
I think the
No nie będę po prostu wam wszystkiego tłumaczył, bo jest bardzo dużo różnych nazw. A zresztą tak naprawdę, jak będziecie chcieli wykonać to gdziekolwiek indziej, to się kupuje gotową pastę curry. Także akurat ten etap mogę troszkę ominąć.
That you put.
Wysypujemy wszystko na deseczkę, będziemy jeszcze to kroić tak drobno, jak się tylko da, chociaż tak już było drobno. A później będziemy zgniatać.
Okay.
Wszystko kosimy.
Salad is good.
Później...
Please sit here, please.
Ej, co ty robisz? <laughs>
Ubijam moją pastę.
10 minut trzeba ją tak ubijać.
Dobra, najpierw przygotujemy mango sticky rice.
And Lala, I will let you add sugar inside.
Ryż się już zrobił, czyli sticky rice, możecie zobaczyć.
Mhm.
1 tablespoon, but now we need American style.
Zaczynamy mleczko kokosowe.
American style. Okay, like this.
Bit more, bit more.
Oh, more. Okay.
Dużo cukru palmowego.
Good. And scoop it down, please.
Bardzo dużo musi być słodkie.
It's too sweet sauce for this
Tutaj będzie przygotowywany ryż, a tutaj będzie sos, który jest.
salt.
Tutaj do mleka kokosowego dodajemy soli.
And a little bit for Lala for balance.
I troszkę też tutaj do ryżu.
Okay, now both of you turn the heat on maximum, please.
I zaczynamy gotować.
Ja widzę złe. Ja tylko na takiej gotuję w Polsce.
I dodajemy troszkę mąki ryżowej tutaj do sosu, ale troszeczkę.
You make the sound like you.
Tutaj dodajemy sticky rice
Use the bottom of your spoon and knead it, please. Yeah.
i wgniatamy.
Not too angry. I don't need to go. Okay, Killen, heat up, up. And Lala keep stirring.
Mhm.
Keep stirring until your sticky rice is absorbed coconut cream and sugar inside.
Mhm. Okej.
Troszkę więcej mleczka.
Ale będę to gotować.
Ryż musi przejść tym
Smell good?
Smells amazing.
właśnie mlekiem kokosowym i cukrem. I teraz na koniec pani już poszła zanieść i sos, a nie, jaki sos?
Sos i mango.
No tak, i sos osobno, i ryż osobno.
I ryż.
Tam pani nam już skroją mango i przygotują elegancko już do zjedzenia. A my teraz bierzemy się za przygotowanie green curry i masaman curry. Dobra, pani nam wyznaczyła po troszkę curry, zależy kto jak chce ostre.
Whoa. Okay.
I teraz musimy to tak by podsmażyć, żeby cały z tego, tą esencję z tego wyciągnąć.
And now you can turn the heat on maximum, please. Yeah, and we go with coconut cream.
I teraz mleko kokosowe.
Oh, yeah.
Dodajemy cukier palmowy, jak to wszystko w Tajlandii, czyli cukier do wszystkiego.
Yep. Here, please. More cream, more cream.
Więcej mleczka. Dodałem teraz małego bakłażana.
A, okej.
Możecie zobaczyć małe, małe kuleczki.
And for Thai curry, we use coconut milk. So I will dilute to the water.
I dodajemy wody.
Oh, okay. Oh, good.
I będziemy dodawać teraz troszkę soja sosu.
Ja ci nie soja, tylko fish.
A, fish sauce, sorry.
Mhm.
A bit more.
To jest fish?
To jest fish, tak.
Yeah. And inside.
O, czekaj. Nie, nie.
Fish sauce.
More. Okay, and
Jeszcze, jeszcze. Jeszcze. Okej.
Dodajemy teraz chili. Chili i co było to drugie?
To kafir, liście kafiru.
Come here.
O, liście kafiru. I na koniec dodajemy bazylię.
Can you turn the heat on, please?
To, że jestem po prostu miłośnikiem green curry i zjadłem jej naprawdę bardzo, bardzo dużo w moim życiu. Spróbuję, jak mi wyszło pierwsze moje green curry.
Can I turn it off already?
You can taste it.
Ła, oparzyłem się. <laughs> Kapłem.
I may try something.
Czekajcie, bo nie poczułem przyjemności, bo się oparzyłem.
Yummy อร่อย
Yummy.
Jeszcze raz.
Aroi mak mak.
อร่อยมากๆชอบไหมคะชอบไหมชอบ is mean you like it ชอบไหม
Hej.
Very good.
Very good, Peter.
Bardzo dobre.
Yeah, so proud of yourself.
Bardzo dobre. Nawet pani mówi, że bardzo dobre, że jest ze mnie dumna.
Mango separate sauce coming.
Masaman.
Ła, zaraz poleci.
Green curry. Jesteśmy dzisiaj się bardzo dumni, bo wyszło bardzo dobre.
Bardzo.
Tylko ciekawe, czy w domu by też takie dobre wyszło jak tutaj.
No, właśnie, bo tutaj widzisz, ona wszystko wie, ile czego dodawać.
Ale po przestudiowaniu tego filmiku myślę, że można dużo z tego wyciągnąć na pewno.
No ja na pewno jeszcze wiele razy go obejrzę.
Idziemy jeść. Pokażę wam, co czeka na nas na stole. Najlepsze ze wszystkiego to jest. Jeszcze czekamy na normalny ryż. I zabieramy się za obiad numer 2. Zarąbisty czas. Naprawdę tak fajnie spędzony poranek i południe. Smacznie, przydatnie. Jesteśmy na końcu jeszcze książeczkę, gdzie wszystko jest po kolei wytłumaczone. Tak nam wytłumaczyli. Ta szkoła gotowania nazywa się dokładnie Zap i Li. Tak jak tutaj. Bardzo polecam. Bardzo, bardzo. Ale jakbyś chciała skomentować twój poranek?
Serio, strzał w dziesiątkę. Dla mnie to była jedna z najfajniejszych atrakcji, jakie miałam w Tajlandii. Naprawdę. Po prostu polecam każdemu. Uważam, że to jest must do.
No, najedzona.
Serio. Bardzo najedzona, pyszne było, w ogóle świetnie spędzony czas. Mega, mega, mega warto. Naprawdę. Ja teraz jakby ktoś jechał na wakacje, to bym polecała sobie właśnie zrobić taki kurs gotowania.
A przyznaj się, kto był najlepszym kucharzem?
Super sprawa. No, my! <laughs> My.
<laughs> Dobra, wiem.
A czemu ty akurat?
A tak o.
Ale nie, no bardzo dobre było twoje jedzonko.
<laughs> A tak. Nie, no spoko. Nie, sajgonki to było po prostu... Ale w ogóle pierwszy raz taki sos jadłem, ten wiśniowy to było?
Nie, no
Nie, śliwkowy.
śliwkowy, no.
Śliwkowy był tak pyszny.
Bardzo dobry.
Nigdy wcześniej go nie jadłem ze spring rollsami.
Wow, ej, naprawdę po prostu to było tak dobre wszystko, jest tak warte swojej ceny.
No. Bardzo warte.
Nawet za 1500 batów ja bym i tak polecała tutaj przyjechać, naprawdę.
No na pewno.
Te 500 batów to jest... A to jest magicznie po prostu, w ogóle obsługa super, miejsce bardzo przyjemne, no naprawdę 10 na 10.
Świetnie było.
Właśnie się przepakowywaliśmy. I tak, mówię Alicji, weź worek.
Fajną mam torbę.
Ona tak patrzy, patrzy, to wszystko jest tylko moje. Aha, podkreślam, że jedziemy tylko na jedną noc. Jest już 16, jutro około 15 będziemy tu z powrotem, czyli 24 godziny.
No dobra, chciałabym sprostować, dlatego że tak, szampon, nie wiem, odżywka, kosmetyki, wszystko się bierze tak czy siak, no co za różnica, czy się idzie na jeden dzień, czy na trzy, czy na tydzień.
No, można jeden dzień głowy nie umyć na przykład.
No nie można, bo oni nie świeżą.
Ale teraz idziemy jeszcze zrobić lepszą akcję. Alicja nigdy nie jadła duriana, nigdy nie próbowała i nigdy go nie wąchała.
Wąchać to gdzieś tam na targu czułam ten zapach, ale tak raczej z daleka.
Zobaczymy. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzi. Ja osobiście lubię. Znaczy lubię niedojrzałego. Lubię takiego, który jest jeszcze twardy, nie który śmierdzi zepsutą cebulą z zepsutymi skarpetkami i smakuje jak cebula popsuta.
Mów mi więcej.
Tego nie lubię, ale tego drugiego, normalnego, takiego niedojrzałego lubię.
Ja nie wiem.
Pamiętaj, najbardziej liczy się podejście do tego. Pamiętaj, że to jest najbardziej śmierdzący owoc na świecie. Najbardziej. W Tajlandii, kurczę, tu jest gdzieś znaczek. O jest, zaraz wam pokażę. To nie jest tak, że sobie ktoś to wymyślił, że to jest najbardziej śmierdzący owoc. Tutaj do wielu hoteli jak wejdziecie i wniesiecie go ze sobą, to macie kary pieniężne za to, bo tego parę dni nie da się pozbyć. Tego zapachu, on jest tak intensywny. I tutaj na przykład od razu macie zakaz wchodzenia w butach, palenia i duriana. Kto jadł, to wie. Kto był gdzieś w jakimś kraju, gdzie rosną i czuł zapach, wie, jak śmierdzą. Jakbyście to wnieśli w ogóle do samolotu, no w ogóle to by wam już pewnie na lotnisku by was wyrzucili z tym, bo by czuli, że niesiecie. Ale myślę, że w takim samolocie jakby ktoś poczuł, to byście mieli chyba awaryjne lądowanie. No. Tutaj można kupić. Mało słodki. 1 kilo. Tak wygląda ogólnie w środku. Normalnie wygląda tak, to jest takie wielkie kolce ma. Ostre dość. Kurczę, chciałem tutaj, myślałem, że gdzieś znajdę tutaj, żeby wam pokazać cały wygląda, ale no nie mają aktualnie, mają gotowe już, gotowe do zjedzenia już mają.
Znajdziemy później na jakimś targu.
Liczy się najbardziej reakcja Ali. To mnie tylko interesuje. Dasz sobie radę. Gdzie tu gdzieś jest? Nie ma tu nikogo.
To jakiś znak.
Nie, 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 nie może tak być. To jest królewski owoc. Jak to mówią, jest bardzo drogi. Bardzo. Kilogram kosztuje 750 tajskich batów, czyli ponad 100 zł. Jest jakiś owoc, który kosztuje 100 zł?
Nie wiem, ale boję się strasznie.
Ja już widzę te emocje. <laughs>
Ja już czuję, że to tak śmierdzi tutaj.
Ala, dasz sobie radę. <laughs> How much? 185. Okay.
Muszę usiąść.
I twoja reakcja jest bardzo niewystarczająca.
<laughs> Dasz radę, Ala.
Ja te włosy zbieram takie.
Najwyżej zwymiotujesz. Przecież nie będziesz żygała w centrum miasta, Ala, daj spokój.
No.
Nie będziesz wymiotowała w centrum miasta, daj spokój. To przez folię tak śmierdzi. Już się nie mogę doczekać, jak zobaczę jej reakcję. Sam też zjem oczywiście, ale ja jadłem dużo razy. Dla mnie to nie rusza, naprawdę. Tak jak wam mówiłem, jak jest dobry, jeszcze nie jest za bardzo dojrzały, to ja lubię. Dojrzałych już nie, bo dojrzałe są okropne.
Jak ja mam to po prostu tak otworzyć?
Wiesz co, otwórz, otwórz, no. I na początku nie wąchaj, na początku spróbuj.
Ale już to czuję. Troszkę to otworzyłam.
Czekaj, ja sprawdzę, który kawałek będzie lepszy. Czekaj. Czekaj. Ten jest bardzo... Nie, ten będzie okej, ten nie jest taki miękki za bardzo. Spróbuj.
Mam to po prostu włożyć do buzi?
Zrób tak, powąchaj. Nie, żartuję.
Nie, właśnie.
Najpierw zjedz, później dopiero powąchasz. Ten nie jest bardzo soft, bo jest dobry. Ten nie jest miękki, z tego drugiego spróbujesz przedojrzałego. Jest okej, nie? Tak, ale dobra, a teraz spróbuj z tego drugiego.
Nie jest okej. Nie jest okej.
Teraz spróbuj, o, tą miękką część spróbuj. Ona najbardziej śmierdzi jakby co. O, to jest to. O,
Ja już czuję po swojej...
oj, jak ja na to patrzę.
To będzie obrzydliwe! Nie, ja pierdolę, ja tego nie zjem, naprawdę straszne.
O. <laughs> Ala, pierwsze, ja już jadłem dużo razy.
Zjedz ty! Zjedz! Nienawidzę cię. Nienawidzę cię za to. No Boże, fu.
Ala.
Nagraj tego.
Nic ci nie będzie, Ala. Spróbowałaś królewskiego owocu, jesteś już księżniczką. <laughs>
A ja tak nie słono. Ej, dobra,
Aż panią wszedł ratować. <laughs>
to pierwsze nie było złe, ale to drugie...
Tak, ale ja wiem, bo ten pierwszy był z mojego kawałka, który był jeszcze nie był taki bardzo soft, nie był dojrzały, a ten drugi już był z dojrzałego, czyli...
Spróbuj, spróbuj ty. A zjedz, ja teraz nagram ciebie. No dawaj, no.
Ale ja uwielbiam.
No chodź, dawaj.
Ja lubię, ja sam nagram.
No to dawaj, spróbuj tego. Proszę bardzo. Tylko z tego dużego. Z tego dużego.
Jakby ktoś podłożył mi przemoczone skarpetki.
Nie, ten jest okej. Ten to ja mogę też zjeść. Tego zostaw.
Ten?
Ten jest okej.
Ten jest bardzo dobry.
Ten, no nie, bardzo dobry to jest za duże słowo, <laughs> ale tak.
Bardzo dobry w porównaniu do tego drugiego.
<laughs> Bardzo dobry to jest zdecydowanie za duże słowo, ale spróbuj teraz tego drugiego. O tą mięciutką część.
Ej, jak ja to dotykam w palcach, ja już wiem, jaki to będzie smak.
No.
Bo ja to jadłem dużo razy.
No to dawaj, dawaj.
Ta jest za twarda. A nie, dobrze, no tutaj jest tak my. <laughs> No dawaj, dawaj. Niam, niam, niam. <laughs>
Zepsuta cebula po prostu.
Ej, to jest gorsze. Dla mnie zepsuta cebula to rarytas przy tym. No dawaj, dawaj, mnie zmusiłeś.
O! Nie, to jest ten kawałek to już jest za dużo po prostu. Jak się zje
A tego to mi nawet jeszcze możesz trochę dać.
ten, który jest twardy,
Ten jest... A nie, ten już też jest trochę...
to już z tej strony bierz, no.
Ja powiem ci, ja się boję już te... Ja no nie chcę już tego chyba. Ja chyba już wolę...
Ale to
No.
żeby jeść miękkiego duriana, trzeba być masochistą chyba. Ten owoc i węchu.
No trzeba nie mieć smaku i węchu.
O, jak wiecie, jaką macie chorobę, to wtedy durian będzie najlepszym owocem dla was.
No.
Bo nie będziecie ani czuć smaku, ani węchu.
No.
Ja naprawdę lubię duriana, ale twardego. Ale nie to. <laughs> To już jest za dużo.
No to fajnie, że mnie zmusiłeś do jedzenia.
Ala, kawałeczek jeszcze?
Nie, dziękuję.
Mina dziewczyny po zjedzeniu duriana.
Niedobrze mi.
<laughs> Jedziemy do 7-Eleven szybko coś kupić na ten.
Nie polecam.
Jak jest twardy, jest okej. I ruszamy w trasę. Dobra, nic na długo, bo słońce smaży. Mamy 3 godziny do Chiang Rai, jest już 16:40, 17 pewnie wyjedziemy, czyli na 12, na 20, jak będzie dobrze, to dojedziemy. Ale dzisiaj tak po prostu chcemy tam dojechać, a od rana zwiedzać. Ewentualnie może tam dzisiaj zobaczymy jakiś walking street albo coś, bo podobno jest.
Jest? O.
Jest, no widziałem gdzieś na internecie.
Ale jak tutaj nic się nie dzieje, to tam pewnie też nic.
To tam pewnie też nie, no ale pójdziemy i tak zobaczyć. Może jak tam, jak wygląda.
Dobra, jedźmy do 7-Eleven, bo ja muszę zmienić smak mojej buzi, bo naprawdę. O.
Pyszny durian, pyszny. Jeszcze oddajemy to panu, a on mówi, a może wam szejka z tego zrobić? <laughs> Może nie dzisiaj.
Nie dziękuję.
Może nie dzisiaj. Przerwa na kawkę, 7-Eleven. Zobaczcie, jak pani tam podsmaża sushi. Szybka przerwa na autostradzie. Na zdrętwiałą dupę. <laughs> A tak naprawdę, żeby zobaczyć tę świątynię, bo super wygląda.
Strasznie.
Jest w takim stylu jak świątynię w Kambodży. Jak Angkor Wat w sumie. O, podrap mnie po plecach. Na środku, na środku. Trasa przebiega, powiedzmy, słabo. Ale piękny zachód, no i ta świątynia cudowna. Szkoda, że jesteśmy po tej stronie, a nie po drugiej. Mamy jeszcze 2 godziny. Będzie ciężka trasa.
Mam taki za duży kask.
Będzie ciężka trasa, bo po prostu tu na górze Tajlandii jak zajdzie słońce, to jest zimno. I już nam się trochę zimno robi.
Dobra, damy sobie radę. Mówię do Lali, kurde, co tak dziwnie wybucha woda, jak z jakiegoś gejzera. A tu gorące źródła.
No coś tam gotujesz i
No właśnie, no tak. Co ona tu gotuje? Co ta pani gotuje? Zaraz zobaczymy. A, jajka. No i pani sobie w gorącym źródełku jajka gotuje. <laughs> Dobra, dobra. Dobra, jednak zjechaliśmy tutaj, żeby iść zobaczyć. O, naprawdę super wygląda. Khmerski styl. Opuszczona. Kurde, że żadnego węża tu nigdzie nie było. Ale zarąbiste. W ogóle to jedziemy przez jakiś park narodowy teraz. Dlatego tam ten jeden był gejzer, z drugiej strony też był. O, dalej nie wejdę. A szkoda. Mega miejscówka. Przerąbane, że takie piękne świątynie są i są tak zaniedbane. No chyba, że to nie była świątynia. Ale raczej na pewno była.
Zwiedzanie świątyni w kasku. W razie W, nie? <laughs> Ja no żartuję oczywiście. Nie chciało się ściągać. Wiecie, co się robi, jak się nie wzięło bluzy, a jest zimno? Owinąć się w plastik i już jest ciepło. Nie przepuszcza zimnego powietrza.
Czy no po prostu nie będzie wiało, no.
No, nie przepuszcza zimnego powietrza. Super pomysł. A mi w zęba wyszło.
Za 29 batów takie rozwiązania.
A jak trzymajka zmieszamy. Znaleźliśmy bardzo tanio resort tutaj do wynajęcia i właśnie podjeżdżamy. Pełno obsługi przed, mega wypas. Ala w płaszczu przeciwdeszczowym i to jest jej torba.
I z moim workiem.
<laughs> Jak podjechaliśmy, to pytają się nas, padało po drodze? Nie, ali po prostu było zimno. <laughs> Dawaj tam.
No dobra, dobra, już, już, już się ogarniam.
Dobra, dobra, już wystarczy już tego śmiania się. Wchodzimy do środka.
Co?
Szybko, szybko, bierzemy pokój, idziemy jeść.